Jesteśmy w Obrze, w Wyższym Seminarium Duchownym, w miejscu, gdzie formują się młodzi oblaci, przyszli misjonarze, duszpasterze, proboszczowie, katecheci, spowiednicy, bracia zakonni. Nasze seminarium to stary pocysterski klasztor, sale wykładowe, biblioteka, kaplica, boisko sportowe. To też park, pola uprawne, ogród, świnki w chlewiku. Ale seminarium to przede wszystkim wspólnota ludzi. Ludzi, w których każdy usłyszał kiedyś głos Chrystusa i teraz rozeznaje, czy to naprawdę On woła. Pierwszym celem seminarium nie jest napisanie pracy magisterskiej, nie jest nauczenie się głoszenia kazań czy śpiewu liturgicznego. Najważniejszą sprawą tutaj jest zdobycie doświadczenia Boga. Dokonuje się to na modlitwie, na studium, przez pracę, we wspólnocie. Młodym oblatom pomagają w tym starsi współbracia, formatorzy, profesorowie i wykładowcy, spowiednicy, rektor, prefekt, ojciec duchowny. Cały proces formacji w naszym seminarium trwa sześć długich, ale i pięknych lat. To czas na słuchanie Chrystusa, na zdobywanie tego doświadczenia Boga. Dokonuje się to na różnych wymiarach, duchowym, ludzkim, pastoralnym, intelektualnym, ale o tym opowiedzą już inni.
Czasami tak jest w życiu, że trudno się otworzyć na drugiego człowieka, że rodzimy dużo konfliktów, jakichś nieporozumień, przepychamy się i nic fajnego z tego nie wychodzi. I na tym też polega formacja ludzka w seminarium, w naszym seminarium Misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej, kiedy wspólnie razem uczymy się żyć z drugim człowiekiem. Najpierw oczywiście w obrębie i w przestrzeni naszej wspólnoty, którą tutaj tworzymy na miejscu w Obrze. Ale wszystko to przygotowuje nas do tego, żebyśmy pewnego dnia, wychodząc poza mury seminarium, działając w różnej przestrzeni misyjnej, czy w Polsce, czy w różnych miejscach świata, żebyśmy byli zdolni i potrafili otworzyć na drugiego człowieka.
Wydaje się, że łatwo jest się przepychać i tworzyć jakieś konflikty i niezdrowe sytuacje. A tak naprawdę chodzi o to, żeby do każdego umieć podejść i po prostu być z drugą osobą, z drugim człowiekiem. Tylko w jednym celu, w określonym celu, żeby dać mu Jezusa Chrystusa, żeby temu człowiekowi służyć, odpowiedzieć na jego potrzeby, no i dawać mu nadzieję Królestwa Niebieskiego.
Nasi klerycy studiują na Wydziale Teologicznym w Poznaniu, ale wszystkie wykłady w naszym seminarium są tutaj na miejscu. Nasi wykładowcy to wykładowcy miejscowi, ale też mamy wykładowców, którzy dojeżdżają do nas z Poznania, z Warszawy. Wśród nich są oblaci, ale też są księża diecezjalni. Jednym z ważnych aspektów formacji jest formacja intelektualna. Nasi klerycy studiują w naszym seminarium w Obrze przez sześć lat. Są to studia filozofii, ale również studia teologiczne, które mają przygotować ich do przyszłej posługi kapłańskiej, misjonarskiej, nie tylko do pracy duszpasterskiej w Polsce, ale również do pracy na misjach.
W seminarium oprócz formacji ludzkiej, intelektualnej jest jeszcze czas i miejsce przeznaczone na formację duchową, czyli na budowanie tej głębokiej relacji miłości, wiary, nadziei do Pana Boga i drugiego człowieka, współbrata, którego Bóg postawił na drodze naszego życia. Rytm życia seminarium wyznacza czas przeznaczony na codzienną modlitwę, a to Eucharystia, medytacja, modlitwa brewiarzowa, to indywidualna lub wspólnotowa adoracja Najświętszego Sakramentu, to również tradycyjne nasze oblackie modlitwy za żywych, o powołania, za naszych zmarłych, zmarłych oblatów, zmarłych z naszych rodzin. To codzienny różaniec, lektura Pisma Świętego, indywidualne lub wspólnotowe czytanie duchowne. Każdy z kleryków, braci zakonnych posiada też swojego kierownika duchowego, swojego spowiednika i w tym wymiarze formacja duchowa polega na towarzyszeniu temu młodemu człowiekowi, na wspólnym rozeznawaniu i umocnianiu tego powołania, którym Bóg go obdarzył.